Uczniowie i nauczyciele Zespołu Szkół numer trzy w Tarnobrzegu podsumowali zagraniczne praktyki, w których udział wzięła młodzież z trzech kierunków. Uczniowie tarnobrzeskiej budowlanki tym razem zdobywali zawodowe doświadczenie, odwiedzając Włochy i Hiszpanię. Dowodem na zaangażowanie i owocne odbycie praktyk zawodowych są odpowiednie dokumenty potwierdzające nabycie nowych umiejętności i doświadczenia. Tarnobrzeska budowlanka od lat korzysta z możliwości, jakie daje program Erasmus plus. Dzięki niemu młodzież może wyjeżdżać do innych krajów, by tam zdobywać doświadczenie. W szkole uroczyście podsumowano kolejny projekt, a uczniowie podzielili się swoimi wrażeniami. Poza obowiązkami był także czas na przyjemność i poznawanie nowego miejsca.
Uważam, że podróże kształcą, a w związku z tym, w związku z tym, jeżeli wyjeżdżacie za granicę i poznajecie coś innego niż w naszej ojczyźnie, w Polsce, to jest to z korzyścią dla Was na przyszłość. Młodzież technikalna trzech kierunków wyjechała za granicę na praktyki zagraniczne, na kształcenie się zagraniczne, na szlifowanie języka, poznawanie kultury, obyczajów innych nacji, innych kultur.
Projekt no, miał tak naprawdę być zrealizowany w ubiegłym roku szkolnym, no ale pandemia wszystkim chyba coś tam pokrzyżowała i nam troszeczkę też. Wstępnie najpierw miała pojechać grupa do Rimini, potem dopiero miała być Malaga, no ale zrobiło się odwrotnie. To też. Do Malagi pojechało szesnaście osób pojechało, dziesięć z aranżacji wnętrz i sześć z budownictwa. Natomiast w Rimini grupka była jedna dziewięcioosobowa.
Do Włoch i Hiszpanii pojechali uczniowie z Technikum Budownictwa, Technikum Urządzeń i Systemów Energetyki Odnawialnej oraz Technikum Robót Wykończeniowych z aranżacją wnętrz. Dzięki udziałowi w projekcie młodzież otrzymała bardzo ważne dokumenty.
Europass, czyli, czyli certyfikat honorowany w całej Unii Europejskiej. To jest certyfikat oczywiście po polsku i po angielsku, w dwóch językach, w którym to certyfikacie jest mowa o tym, jakie umiejętności uczeń nabył i w związku z tym gdzieś pracując za granicą może się tym certyfikatem posługiwać jako dowodem, dokumentem tego, że takie umiejętności posiada. Oprócz tego w całym tym zestawie są certyfikaty, certyfikaty wystawiane przez firmę pośredniczącą oraz przez firmy, w których praktyki się odbywały.
Trzy tygodnie we Włoszech, trzy tygodnie w Hiszpanii, także myślę, że korzyści z tego na przyszłość na pewno będziecie, będziecie czerpać, ponieważ doświadczenie, które zebraliście na tych praktykach zagranicznych, naprawdę jest nieocenione i będziecie kiedyś na pewno z tego wszystkiego korzystali.
Na tą chwilę chciałbym bardzo gorąco, serdecznie podziękować osobom, które pisały ten projekt, dzięki którym ten projekt by się nie odbył, gdyby nie ciężka, żmudna praca.
Osobami, dzięki którym projekt został zorganizowany i przeprowadzony, są Marcin Tworek oraz Ewelina Szczytyńska-Rybus. Uczniowie Technikum Urządzeń i Systemów Energetyki Odnawialnej pojechali do włoskiego Rimini.
Mieliśmy się stawić w firmie o siódmej trzydzieści, więc musieliśmy wstać o piątej na busa, który był o szóstej pięćdziesiąt. Pracowaliśmy tam sześć godzin i potem musieliśmy wrócić znowu busem, który jeździł co godzinę, więc było trochę czekania. My w Enercei wyjeżdżaliśmy głównie poza Rimini. Ja na przykład pracowałem w Cesenie, to jest jakieś trzydzieści kilometrów. I głównie robiliśmy jakieś rzeczy hydrauliczne, takie jak ogrzewanie podłogowe albo doprowadzenie ciepłej i zimnej wody pod jakiś zlew albo bidet.
My z Sebastianem pracowaliśmy we dwóch w Waterworks i mieliśmy generalnie takich dwóch opiekunów, którym właśnie był Aldo Colonna i Marco Pironi. I zazwyczaj wykonywaliśmy jakieś prace głównie związane z hydrauliką, ale pojawiło się też troszkę jakiejś elektryki. I my pracowaliśmy na terenie Rimini, a więc nie musieliśmy za bardzo dojeżdżać. Na początku pracowaliśmy przy wykończeniu jakiej, jakiegoś domu na... i robiliśmy ogrzewanie podłogowe. Mieliśmy tam dziesięć minut na piechotę od hotelu, a więc bardzo blisko i u nas było tak, że pracowaliśmy od godziny ósmej do jakiejś godziny dwunastej, potem mieliśmy godzinę przerwy na lunch i wracaliśmy do pracy do szesnastej i wracaliśmy do hotelu z powrotem.
Przedstawiciele Technikum Budownictwa udali się do słonecznej Malagi, by tam odbyć swoje praktyki. Jak prezentują się ich wrażenia ze słonecznej Hiszpanii?
W poniedziałek zostaliśmy zaznajomieni z firmą Tribeca oraz naszym tutorem oraz panią Magdą, bardzo miłą. Grupa techników budownictwa odbywających praktyki w firmie ManPerson. Rozpoczęliśmy trzytygodniowy okres pracy. Naszym głównym zajęciem było wykonywanie okładziny ściennej, o tutaj widocznej na zdjęciu, z kamienia naturalnego i później to wszystko spoinowaliśmy. No i obok tego robiliśmy no, praktycznie wszystko, co tam się dało. Zabezpieczaliśmy spoiny przed wodą, malowaliśmy fundament płotu, robiliśmy, murowaliśmy, szpachlowaliśmy. No i cały pobyt na praktykach był dla nas bardzo mile spędzonym czasem. Często bardzo wracamy wspomnieniami do tamtych chwil i z chęcią pojechalibyśmy jeszcze raz.
Do Malagi udali się także uczniowie Technikum Robót Wykończeniowych z aranżacją wnętrz. Jak uczestnicy projektu oceniają to doświadczenie?
Podczas stażu w rezydencji Andaluzji odnawialiśmy jeziorka i nasi opiekunowie byli pod wrażeniem tego, jak szybko sobie poradziliśmy. Odnawialiśmy też ławki, robiliśmy chodniki i w zamian za naszą pracę dyrektor właśnie uniwersytetu, w którym pracowaliśmy, powiedział, że możemy odwiedzić basen przy jego uniwersytecie. Mieliśmy okazję poznać także mieszkańców Hiszpanii, dzięki czemu mogliśmy poprawić swój język angielski i hiszpański oraz poznać kolegów z Polski, który, którzy pracowali z nami w tej samej firmie.
W grupie La Rosaleda odnawialiśmy płot i robiliśmy różne prace wykończeniowe. Do pracy mieliśmy na, na ósmą trzydzieści, więc i mieliśmy bardzo blisko, dlatego byliśmy, mieliśmy najkorzystniej, bo mogliśmy się wyspać naj, najdłużej i pierwsi, ostatni wychodziliśmy z, z domu i pierwsi wracaliśmy. Malowaliśmy również parapety i ościeżnice oraz przygotowywaliśmy pomieszczenia do remontu.